17 września, czyli dzisiaj przypada 86. rocznica napaści ZSRR na Polskę podczas II wojny światowej. Warto sięgnąć po tę historię. Siostra Izabela jako szarytka, bohaterka mojej książki Niezłomna zakonnica, przebywała wtedy w klasztorze we Lwowie. Musiała opuścić to miejsce w świeckim stroju. Zaraz później wszystkie siostry musiały budynek tego klasztoru opuścić. Sowieci wygonili je. Stworzono tam najpierw więzienie, potem magazyny w tych miejscach, gdzie był klasztor, gdzie był szpital, gdzie siostra Izabela też prowadziła szkołę pielęgniarską. Bardzo ciekawe też są relacje Karoliny Lanckorońskiej i zachęcam do przeczytania jej wojennych wspomnień. Ona wtedy pracowała na Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie i to jest bardzo ciekawe, co ona pisze, że w tym momencie po wkroczeniu Sowietów oni starali się rugować wszystko, co związane z polskością we Lwowie i na uczelniach wprowadzać, co ciekawe, nie język rosyjski, ale język ukraiński. Więc takim dla nich tym etapem była ukrainizacja Lwowa. Być może już przypuszczali, jak będą wyglądać te granice planowane po zakończeniu wojny. W każdym razie planowali, żeby Lwów już nie był polski. I do realizacji tego planu służyły już wtedy, o czym Karolina Lanckorońska wspomina, wywózki wielu mieszkańców Lwowa i okolic, Polaków, w głąb Rosji.